Anika, okres świąteczny przed nami. Jakie masz plany na święta?
No na pewno z najbliższymi, bo to jest chyba najważniejsze, żeby spędzić ten czas, wspaniały czas właśnie z rodziną, z przyjaciółmi, no i takie właśnie mam plany.
Mhm. Czyli to jest taki moment na odpoczynek i na naładowanie akumulatorów na przyszłość.
Tak, myślę, że tak, właśnie nowy rok, więc będę nowa ja. <laughs> Więc tak chcę odpocząć, zregenerować się i wyjść z nową siłą.
A jak są przygotowania do świąt, bierzesz w nich czynny udział? Czy raczej nie?
Tak, ja uwielbiam święta i strojenie tych wszystkich choinek, pokoi i zawsze z całą rodziną to robimy i to jest już u nas taka tradycja, więc już się nie mogę doczekać, aż wrócę do domu i właśnie wystroimy tą choinkę.
Mhm. Dobra, strojenie choinki to jedno, jeszcze jest gotowanie. I czy to jest twoja mocna strona, czy raczej <laughs> oddajesz innym?
Ojeju, <laughs> raczej oddaję innym, ale ostatnio coś bierze mnie w stronę gotowania i coraz częściej gotuję, więc mama się cieszy.
Mhm.
<laughs> Ale jakoś zawsze to nie była moja mocna strona.
Dobra, powiedziałeś, że coś gotujesz, co ostatnio się udało tam wyczarować?
Jajecznicę.
O, no.
Uwielbiam jajecznicę, no więc praktycznie to jest takie moje, można powiedzieć, popisowe danie, bo najlepiej mi wychodzi.
Mhm. A z potraw świątecznych? Twoje, znaczy może już to nie gotujesz, tylko co lubisz.
Nie gotuję, co lubię?
No.
Lubię wszystkie potrawy świąteczne, chociaż jest ich 12, to wszystkiego nigdy nie zjem.
Mhm.
Chyba że tam czasem. <laughs> Ale przede wszystkim no, barszcz z uszkami, no to jest moje ulubione danie świąteczne.